1. Noc z 7 na 8 grudnia. Erik Maria Bark zostaje gwałtownie wyrwany ze snu dzwonkiem telefonu. Zanim się całkiem rozbudzi, słyszy siebie samego mówiącego z uśmiechem baloniki i serpentyny. Serce łomocze mu po nagłym przebudzeniu. Erik nie wie, co miał na myśli. Nie ma pojęcia, czego dotyczył sen. Żeby nie zbudzić Simon, wymyka się z sypialni i zamyka drzwi. Dopiero potem odbiera. Tak, tu Erik Maria Bark. Jakiś komisarz kryminalny, Joona Linna, pyta, czy obudził się już na tyle, żeby przyswoić ważną informację. Kiedy Erik słucha słów komisarza, jego myśli wciąż jeszcze zapadają w ciemną próżnię pozostałą po śnie. Słyszałem, że zna się pan na leczeniu urazów, mówi Joona Linna. Tak, odpowiada krótko. Zażywa tabletkę przeciwbólową, słuchając sprawozdania. Komisarz wyjaśnia, że musi kogoś przesłuchać. 15-latek był świadkiem podwójnego zabójstwa. Problem w tym, że został ciężko ranny. Jego stan jest niestabilny. Chłopak jest we wstrząsie, nie odzyskał przytomności. Przewieziono go w nocy z oddziału neurologii w Huddinge na neurochirurgię w szpitalu uniwersyteckim w Karolińska w Solnie. Kto jest lekarzem prowadzącym? Pyta Erik. Daniela Richards. To świetna specjalistka. Jestem pewien, że da sobie. Właśnie ona chciała, żebym zatelefonował, przerywa komisarz. Potrzebuję pańskiej pomocy, a czasu jest niewiele. Erik wraca do sypialni po swoje rzeczy. Promień światła latarni ulicznej wpada przez szparę między roletami. Simon leży na plecach i przygląda mu się dziwnym, pustym wzrokiem. Nie chciałem cię obudzić, mówi cicho. Kto to był? Pyta Simon. Policjant, komisarz, nie dosłyszałem nazwiska. O co chodziło? Muszę jechać do Karolińska, odpowiada. Potrzebują pomocy przy jednym chłopcu. Która jest właściwie godzina? Simon patrzy na budzik i zamyka oczy. Erik widzi, że na jej piegowatej skórze ramion odgniotła się faktura pościeli. Śpij, Sixen, szepce. Wynosi swoje ubranie do przedpokoju, zapala światło i ubiera się w pośpiechu. Za jego plecami błyska lśniące stalowe ostrze. Erik odwraca się i widzi, że jego syn powiesił łyżwy na klamce drzwi wejściowych, żeby ich nie zapomnieć. Pomimo pośpiechu idzie do garderoby, wyciąga kufer i znajduje w nim ochraniacze na łyżwy. Zakłada je na ostrza, kładzie łyżwy na podłodze w przedpokoju i opuszcza mieszkanie.
Jest 3:00 w nocy, wtorek, 8 grudnia, kiedy Erik Maria Bark wsiada do samochodu. Śnieg powoli pada z czarnego nieba. Nie ma wiatru. Ciężkie płatki sennie układają się na pustej ulicy. Erik przekręca kluczyki w stacyjce i miękkimi falami nadpływa muzyka. Miles Davis, Kind of Blue. Przejeżdża ten krótki odcinek przez śpiące miasto z Lund Markgatan przez Sveavägen do Norrtull. Jezioro Brunnsviken majaczy w oddali niczym wielki czarny otwór za zasłoną padającego śniegu. Erik powoli wjeżdża na teren szpitala, między cierpiącą na niedobór personelu klinikę imienia Astrid Lindgren a porodówkę, obok kliniki radioterapii i psychiatrii. Parkuje na swoim zwykłym miejscu pod kliniką neurochirurgii i wysiada z samochodu. Światło latarni odbija się w oknach wysokiego kompleksu. Na parkingu dla odwiedzających stoi raptem kilka samochodów. W ciemności wśród drzew latają kosy, szeleszcząc skrzydłami. Erik zauważa, że o tej porze nie słychać szumu z autostrady. Wtyka kartę i podaje sześciocyfrowy kod. Wchodzi do foyer, wjeżdża windą na piąte piętro i przechodzi przez korytarz. Sufitowe świetlówki odbijają się w niebieskiej gumowej wykładzinie jak lód na kanale. Dopiero teraz dociera do niego zmęczenie po gwałtownym dopływie adrenaliny. Sen był dobry. Pozostawił po sobie wciąż wyczuwalny smak szczęścia. Mija salę operacyjną, przechodzi obok drzwi do wielkiej komory hiperbarycznej, pozdrawia pielęgniarkę i jeszcze raz analizuje w myślach to, co komisarz powiedział mu przez telefon. Chłopiec krwawi, jest pocięty na całym ciele, poci się, nie chce leżeć, jest niespokojny i bardzo spragniony. Próbowano z nim porozmawiać, ale jego stan szybko się pogarsza. Traci świadomość, jednocześnie jego serce przyspiesza, aż w końcu dyżurna lekarka Daniela Richards podejmuje słuszną decyzję o niedopuszczaniu do pacjenta policji kryminalnej. Dwóch umundurowanych policjantów stoi przy wejściu na oddział N18. Kiedy Erik zbliża się do nich, zdaje mu się, że dostrzega na ich twarzach niepokój. Może są po prostu zmęczeni, myśli, zatrzymując się, żeby się wylegitymować. Rzucają okiem na identyfikator i wciskają przycisk otwierający drzwi. Erik wchodzi do środka, podaje rękę Danieli Richards i zwraca uwagę na stres malujący się na jej twarzy, ruchy zdradzające wewnętrzne napięcie. Napij się kawy, mówi Daniela. Zdążymy? Krwawienie wątroby mam pod kontrolą. Jakiś mężczyzna w wieku około 45 lat, ubrany w dżinsy i czarną marynarkę, stuka w obudowę automatu do kawy. Ma jasne, zmierzwione włosy, wargi zaciśnięte, poważne. Erik domyśla się, że to może być Magnus, mąż Danieli. Nigdy go nie spotkał, widział tylko fotografię w jej gabinecie.
To twój mąż? Pyta, wskazując na niego. Co? Lekarka wygląda na zdumioną i rozbawioną zarazem. Pomyślałem, że Magnus przyjechał z tobą. Nie, Daniela śmieje się. Jesteś pewna? Zapytam go. Żartuje Erik, idąc w stronę mężczyzny. Dzwoni komórka. Daniela odbiera ją, dalej się śmiejąc. Erik, daj spokój, mówi, po czym przykłada słuchawkę do ucha i potwierdza. Tak, tu Daniela. Nasłuchuje, ale nic nie słyszy. Halo. Odczekuje parę sekund, potem ironicznie kończy rozmowę hawajskim pozdrowieniem aloha. Wyłącza telefon i rusza za Erikiem. Erik dochodzi do blondyna. Automat buczy i syczy. Kawy? Proponuje mężczyzna, usiłując wetknąć kubek w dłoń Erika. Nie, dziękuję. Mężczyzna pije kawę i uśmiecha się, ukazując dołeczki w policzkach. Smaczna, stwierdza i znów próbuje podać Erikowi kubek. Nie chcę. Blondyn upija kolejny łyk, przyglądając się lekarzowi. Czy mógłbym pożyczyć telefon? Pyta nagle. Jeśli można. Zostawiłem swój w samochodzie. I teraz chce pan pożyczyć telefon ode mnie? W pytaniu Erika wyczuwalne jest napięcie. Mężczyzna kiwa głową i patrzy na niego jasnymi oczyma, szarymi jak polerowany granit. Weź mój, proponuje Daniela. Dzięki. Nie ma za co. Blondyn bierze komórkę, przygląda się jej. Po chwili jego wzrok napotyka spojrzenie Danielli. Obiecuję oddać. I tak tylko ty z niej korzystasz, żartuje Daniela. Mężczyzna śmieje się i odchodzi na bok. To na pewno jest twój mąż, stwierdza Erik. Kobieta z uśmiechem kręci głową. Wygląda na bardzo zmęczoną. Musiała trzeć oczy, bo rozmazała po policzku srebrno-szary cień. Czy mam obejrzeć pacjenta? Pyta Erik. Byłoby miło. Skoro i tak już tu jestem, dodaje Erik pośpiesznie. Bardzo chcę usłyszeć twoją opinię. Mam wątpliwości. Daniela cicho otwiera ciężkie drzwi i prowadzi go do pokoju przylegającego do sali operacyjnej. Na łóżku leży szczupły chłopiec. Dwie pielęgniarki opatrują jego rany. Setki cięć i kłuć. Wszędzie, na całym ciele. Na podeszwach stóp, na piersi i brzuchu, na karku, ciemieniu, twarzy i na dłoniach. Puls jest słaby, ale bardzo szybki. Wargi szare jak aluminium. Chłopiec poci się, powieki ma zaciśnięte. Jego nos wygląda na złamany. Podskórny wylew rozprzestrzenia się niczym ciemna chmura od szyi przez klatkę piersiową w dół.
Erik zauważa, że pomimo obrażeń chłopiec ma ładną twarz. Daniela relacjonuje ściszonym głosem historię pacjenta, kiedy nagle przerywa jej pukanie. To znowu ten blondyn. Macha do nich przez szybę w drzwiach. Erik i Daniela spoglądają po sobie i opuszczają pomieszczenie. Blondyn wrócił do posykującego automatu z kawą. Duże cappuccino, zwraca się do Erika. Przyda się, zanim pozna pan funkcjonariusza, który znalazł chłopca. Dopiero teraz do Erika dociera, że ten blondyn to komisarz kryminalny, który obudził go niespełna pół godziny temu. Przez telefon jego fiński akcent nie był tak wyraźny, albo Erik był wtedy zbyt zmęczony, żeby zwrócić na niego uwagę. Dlaczego miałbym chcieć go poznać? Pyta Erik. Żeby zrozumieć, czemu muszę przesłuchać. Joona milknie na dźwięk telefonu Danieli. Wyjmuje go z kieszeni marynarki, ignoruje jej wyciągniętą rękę i zerka na wyświetlacz. To raczej do mnie, mówi i odbiera. Tak. Nie. Chcę go tutaj. Okej, ale mam to gdzieś. Komisarz uśmiecha się, słuchając obiekcji kolegi. Chociaż ja coś zauważyłem, odpowiada. Ten drugi krzyczy do telefonu. Zrobię to po swojemu, deklaruje spokojnym tonem Joona i kończy rozmowę. Oddaje telefon Danielli, cicho dziękując. Muszę przesłuchać pacjenta, tłumaczy z powagą. Przykro mi, mówi Erik. Moja opinia pokrywa się z oceną doktor Richards. Kiedy będzie mógł ze mną porozmawiać? Gdy wyjdzie z szoku. Wiedziałem, że pan tak odpowie, stwierdza cicho Joanna. Stan jest wciąż krytyczny, wyjaśnia Daniela. Opłucna została uszkodzona, jelito cienkie, wątroba i... Na oddział wchodzi mężczyzna w brudnym mundurze policyjnym. Rzuca w ich stronę pełne niepokoju spojrzenia. Joona macha do niego, podchodzi i wita się z nim. Mówi coś ściszonym głosem, a policjant przesuwa dłonią po ustach i spogląda na lekarzy. Komisarz powtarza koledze, że wszystko jest w porządku, że muszą poznać okoliczności. To może im bardzo pomóc. No więc, zaczyna policjant i cicho odchrząkuje. Słyszymy przez radio, że sprzątacz znalazł martwego faceta w toalecie na stadionie w Tumbie. A my akurat siedzimy w samochodzie na Huddingewegen i musimy tylko skręcić w Dalwegen, żeby pojechać w stronę jeziora. Jan, mój kolega, wchodzi do środka, podczas gdy ja rozmawiam ze sprzątaczem. Na początku myśleliśmy, że chodzi o przedawkowanie, ale szybko okazuje się, że to zupełnie inna sprawa. Jan wychodzi z szatni, jest strasznie blady i zachowuje się tak, jakby nie chciał mnie tam wpuścić. Jebana rzeka krwi, trzy razy powtarza, siada na schodach i... Policjant milknie, opada na krzesło i zamiera z wpół otwartymi ustami. Możesz mówić dalej? Pyta Joona.
Tak. Przyjeżdża karetka, identyfikują zmarłego, a ja mam porozmawiać z rodziną. Brakuje nam ludzi, więc jadę sam. Moja szefowa mówi, że nie chce posyłać Jannego w tym stanie. To zrozumiałe. Erik spogląda na zegarek. Masz czas, żeby tego wysłuchać, mówi do niego Joona ze swoim spokojnym fińskim akcentem. Ofiara. Policjant ciągnie dalej ze spuszczonym wzrokiem. To nauczyciel z gimnazjum w Tumbie. Mieszka na tym nowym osiedlu domków szeregowych przy Ozie. Nikt tam nie otwiera. Dzwonię parę razy do drzwi. Właściwie nie wiem, co skłania mnie do przejścia wzdłuż domu i zaświecania latarką w okno od podwórza. Policjant przerywa, usta mu drżą, zaczyna drapać paznokciem w oparcie krzesła. Mów dalej, prosi Joona. Czy muszę? Bo ja... Znalazłeś chłopca, matkę i małą, 5-letnią dziewczynkę. Tylko chłopiec jeszcze żył. Chociaż myślałem, że ja... Milknie, blady jak ściana. Dziękuję, że przyszedłeś, Erland, mówi Joona. Policjant kiwa głową, wstaje, z roztargnieniem otrzepuje dłonią brud z kurtki i wychodzi. Wszyscy byli poszatkowani, ciągnie Joona. Czysty obłęd. Odnieśli ciężkie obrażenia, byli kopani, bici, uderzani nożem, a ta mała była przecięta na dwie części. Dolna część leżała w fotelu przed telewizorem, a... Milknie, przyglądając się Erikowi. Potem opowiada dalej. Przypuszczalnie sprawca wiedział, że ojciec był wtedy na stadionie, wyjaśnia. Sędziował mecz piłki nożnej. Zabójca czekał, aż zostanie sam, zanim go zamordował. Potem zaczął ćwiartować ciało, z agresją rąbać na kawałki. Następnie pojechał do domu zabić pozostałych. W tej kolejności? Pyta Erik. Według mnie tak, odpowiada komisarz. Erik czuje, jak ręka mu drży, kiedy przeciąga nią po twarzy. Ojciec, matka, syn, córka. Myśli powoli i napotyka wzrok Joony Linny. Chciał zlikwidować całą rodzinę, stwierdza słabym głosem. Joona waha się. Właśnie o to. Jest jeszcze jedno dziecko. Najstarsza siostra, 23-latka. Nie możemy jej znaleźć. Nie ma jej w mieszkaniu w Sundbybergu ani u chłopaka. Dopuszczamy możliwość, że sprawca będzie chciał dopaść również ją. Dlatego chcemy jak najszybciej przesłuchać świadka. Przeprowadzę dokładne badanie, mówi Erik. Dziękuję, ale nie możemy ryzykować życia pacjenta. Rozumiem, przerywa mu Joona.
Chodzi tylko o to, że im później znajdziemy jakiś punkt zaczepienia, tym więcej czasu zabójca ma na poszukiwanie siostry. Może powinniście przeprowadzić oględziny tych miejsc, proponuje Daniela. Są w toku, odpowiada komisarz. W takim razie jedź tam i pogoń ich. To i tak nic nie da. Co masz na myśli? Znajdziemy tam pomieszane ślady DNA setek, może tysięcy osób. Erik wraca do pacjenta. Stoi przy łóżku chłopca, obserwując jego bladą, poranioną twarz. Płytki oddech, zmarznięte usta. Erik wymawia jego imię. Przez twarz pacjenta przebiega bolesny skurcz. Józef, powtarza cicho. Nazywam się Erik Maria Bark. Jestem lekarzem, zbadam cię. Możesz skinąć głową, jeśli mnie rozumiesz. Chłopiec leży bez ruchu. Jego brzuch wznosi się w rytm krótkich oddechów. Mimo to Erik jest przekonany, że Józef zrozumiał jego słowa, ale znów stracił świadomość i kontakt został zerwany. Kiedy pół godziny później Erik opuszcza pokój, komisarz i Daniela wpatrują się w niego z napięciem. Przeżyje? Pyta Joanna. Za wcześnie by o tym mówić, ale ten chłopiec to nasz jedyny świadek, przerywa mu policjant. Ktoś zamordował jego ojca, matkę i młodszą siostrę, a teraz prawdopodobnie jest w drodze do starszej. Wiemy, mówi Daniela, ale uważamy, że policja powinna poświęcić swój czas na szukanie jej, zamiast nam tu przeszkadzać. Szukamy, ale za wolno to idzie. Musimy porozmawiać z chłopcem, bo przypuszczalnie widział twarz zabójcy. Mogą minąć tygodnie, zanim będziecie go w stanie przesłuchać, stwierdza Erik. Nie możemy tak po prostu nim potrząsnąć i powiedzieć mu, że cała jego rodzina nie żyje. A w hipnozie? Podsuwa Joanna. W pomieszczeniu zalega cisza. Erik myśli o śniegu padającym na Brunnsviken, który widział jadąc w tę stronę. Jak płatki, wirując, opadały między drzewami w ciemną wodę. Nie, szepce sam do siebie. Hipnoza by nie zadziałała? Nie znam się na tym, odpowiada Erik. Mam świetną pamięć do twarzy, mówi ona z szerokim uśmiechem. Jesteś sławnym hipnotyzerem. Mógłbyś... Byłem szarlatanem, przerywa mu Erik. Nie wydaje mi się, stwierdza komisarz. A to jest sytuacja krytyczna. Daniela rumieni się i uśmiecha, patrząc w podłogę. Nie mogę, powtarza Erik. Tak właściwie to ja odpowiadam za pacjenta, odzywa się lekarka podniesionym głosem. I nie zamierzam pozwolić na żadną hipnozę. Ale gdybyś uznała, że nie byłoby to dla niego groźne, drąży Joanna.
Erik domyśla się, że komisarz kryminalny od samego początku myślał o hipnozie jako o możliwej drodze na skróty. Nie chodzi tu o żadne nagłe olśnienie. Joona Linna poprosił go o przybycie do szpitala, aby spróbować namówić go do zahipnotyzowania pacjenta, a nie dlatego, że zna się na leczeniu szoku i urazów psychicznych. Przyrzekłem sobie już nigdy nie zajmować się hipnozą, mówi Erik. W porządku, rozumiem. Słyszałem, że był pan najlepszy, ale do diabła muszę uszanować pański wybór. Przykro mi. Erik spogląda przez szybę na pacjenta, a potem zwraca się do Danielli. Dostaje desmopresynę? Nie, jeszcze z tym czekam. Dlaczego? Ryzyko powikłań zatorowo-zakrzepowych. Śledziłem dyskusję na ten temat, ale nie wydaje mi się, żeby miało to jakiś związek. Ja cały czas podaję synowi desmopresynę, mówi Erik. Joanna ociężale podnosi się z krzesła. Byłbym wdzięczny, gdyby mógł pan polecić innego hipnotyzera. Nie wiemy nawet, czy pacjent odzyska świadomość, mówi Daniela. Ale liczę na... A musi być przytomny, żeby w ogóle móc poddać się hipnozie. Kończy lekarka, uśmiechając się kącikiem ust. Słuchał, kiedy doktor mówił do niego. Upiera się Joona. Nie wydaje mi się, mruczy Daniela pod nosem. Rzeczywiście słuchał, potwierdza Erik. Moglibyśmy ocalić jego siostrę, ciągnie Joona. Jadę do domu, oświadcza cicho Erik. Daj pacjentowi desmopresynę i przemyśl komorę hiperbaryczną. Wychodzi. Idąc korytarzem zdejmuje fartuch i wsiada do windy. W foyer jest ruch. Drzwi są otwarte, a niebo trochę pojaśniało. Już w drodze z parkingu wyciąga rękę po drewniane puzderko leżące w schowku. Nie spuszczając wzroku z drogi, podnosi wieczko z kolorową papugą i tubylcem, bierze 3 tabletki i szybko je łyka. Będzie potrzebował kilku godzin snu, zanim zbudzi Benjamina na zastrzyk.